Witam serdecznie, moi drodzy, Natural Fit Passion. Dzisiaj motoryka, szybkość pojedynczych ruchów oraz eksplozja poszczególnych partii mięśni. Lubię <clears throat> taki rodzaj treningów wplatać w swój program, dlatego że nie zamula moich mięśni, mówiąc takim potocznym językiem, czyli pobudza. Stymulacja nerwowo-mięśniowa jest na wysokim poziomie, a do tego nasza sprawność podskakuje bardzo wysoko. Czy trenujemy amatorsko, czy przygotowujemy się do jakichś zawodów, pamiętajcie, że ta eksplozja jest bardzo, bardzo ważna w każdych sportach, poczynając od sportów drużynowych, kończąc na sportach walki, czy nawet na zawody, zawodach lekkoatletycznych, gimnastycznych i tak dalej. Więc jest to bardzo ważny element, ale przygotowanie jest bardzo ważne. Ciągle to powtarzam, więc dobra, naprawdę dobra rozgrzewka. Tutaj moja kochana żona powiedziała, że tu pół godziny czekała w domu i dopiero przyszła teraz. I ja jeszcze się dogrzewałem, <clears throat> aby być <clears throat> pewny, że poszczególne stawy mięśnia są odpowiednio dogrzane, dlatego że tutaj będą szybkie ruchy dynamiczne i wtedy jest e, mocna eksploatacja waszego układu nerwowo-mięśniowego, ale przy okazji bardzo mocno obciążane są obciążane, eksploatowane są stawy, więc musimy je dobrze przygotować. Pierwsze ćwiczenie, od razu zaczynamy, będą dynamiczne przez takie, takie przejścia z taśmą. Oczywiście tutaj bardzo mocno e, odwodzące mięśnie pracują. E, padnij, powstań, możecie to wprowadzić w swój trening zawsze na, na boisku. Pamiętajcie o dobrej rozgrzewce. Ja zrobiłem skakankę, robiłem popki eksplozywne, krótkie odcinki. Na taśmie przygotowałem swoje stawy, więc zaczynamy. Pierwsze, pierwsze ćwiczenie. Pamiętajcie, że ćwiczenie nie może trwać powyżej dwudziestu sekund. Także yy, tak mniej więcej, nawet dziesięć sekund. Jedziemy. Ok. Od razu z tymi ćwiczeniami, czyli powtarzamy te same ćwiczenia, więc nie przechodzę do kolejnego. Trzy razy wykonuję to samo ćwiczenie, moi drodzy. Oddech. Przygotowuję. Tutaj oczywiście nie robimy wszystkiego na pełnym wypoczynku, dlatego że tutaj musi być też podbudowa naszej wytrzymałości, tak? Także tylko wplatamy te dynamiczne ruchy. I jedziemy.
Mówię się, moi drodzy, że czworogłowy czuję naprawdę niesamowicie. Góra nie, ale nog, nogi tutaj, szczególnie tutaj przewodzące i tutaj mięśnia odpowiedzialne, tutaj część <clears throat> środkowa mięśnia czworogłowego, nie środkowa, tylko od wewnętrznej strony. Jest bardzo fajnie, nam ochrania tutaj wszystkie stawy, łąkotki, szczególnie więzadła, więc jest bardzo ważny mięsień ten tutaj i naprawdę bardzo fajnie pracuje. Również cała część odwodząca. Oddech mniej więcej tak do minutki czasu i jedziemy. Ok. Kolejne ćwiczenie. Będę pracować tutaj nam takim ruchem nożycowatym. Bardzo dynamicznie. Idziemy do boku i powracamy. Również trzy takie serie krótkie. Na oczywiście oddech delikatnie. Mocno eksploatujemy nogi, ale o to nam chodzi. Nogi muszą tutaj mocno popracować, także tylko oddech. Widzicie, organizm się męczy, kiedy wykonujemy maksymalne takie ruchy. Nie jest to jednostajne bieganie, także to jest bardzo ważne. Zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Odpoczynek króciutki. Naprawdę mocno popracowały nogi. Huh. Jak sami widzicie, ruch nie jest, nie trwa zbyt długo ćwiczenie, ale robimy je maksymalnie, wtedy nawet czuję, jak podeszwy stóp naprawdę mocno pracują. Oczywiście pracujemy na śródstopiu, nie na piętach. Oddech do minuty czasu, jedziemy. Możemy robić to z zegarkiem, patrzcie na zegarek. Pamiętajcie, do dwudziestu sekund. Ja tylko pokazuję Wam tutaj, więc ćwiczenie nie trwa dłużej niż dwadzieścia sekund, nie powinno. Trzy serie. Za chwilę kończymy i przechodzimy już do ćwiczenia typowo motorycznego, bez taśm, bez żadnych przyrządów. Jeszcze krótki oddech.
Pamiętajcie, że z każdym treningiem narzucajcie sobie polepszanie ruchu technicznego. Czyli robimy szybciej, staramy się robić jeszcze szybciej, tak? Bo to o to w tym wszystkim chodzi, a do tego poprawnie technicznie. Fajnie, nagrywajcie siebie, patrzcie, wiesz, niech kolega, koleżanka nie zawsze powie, lustro w domu i można robić, imitować, stać w miejscu, robić, wykonywać takie ruchy. Delikatnie ugięte kolana, jedziemy. Ok. Krótki oddech. Znowu odkładamy. Widzieliście, widzieliście trzy serie i będą odcinki w tym kierunku. Odcinki trzydzieści do trzydziestu metrów, nie dłużej, nawet mogą być krótsze. Chodzi o samą dynamikę. Stabilizacja, szybkość pojedynczych ruchów. Pracujemy nad, aby nie mieć kontuzji, czyli wzmacniamy stawy, wzmacniamy mięśnia, więzadła, różnego rodzaju przeskokami, szybkimi odcinkami. Trzy odcinki, czyli przeskakuję, robię to stosunkowo, te wyskoki mają być długie i mocne, tak aby ta eksplozja pracowała, ten mięsień się rozciągał i się skurczał. I krótki sprint. Jeszcze chwilka i jedziemy. Przytrzymujemy wyskok. Raz, dwa, trzy. Wracamy. Tak samo krótki oddech. Się but rozwiązał, moi kochani. Pamiętajcie, trzy i krótki odcinek. Idziemy. Uspokój się i kładź się leżeć. Już. Kładź się. Już. Siadaj. Siadaj. Krótki odpoczynek. I jedziemy ostatni raz.
Siadaj.
Teraz ćwiczenie będzie polegało na tym, że wykonujemy dynamiczne skipy, przytrzymując kilka uderzeń jedną nogą. Za chwilę Wam pokażę, bo może to lepiej to pokażę niż objaśnię. Czyli zobaczcie, jedziemy. Raz, dwa, dwa, raz, dwa, dwa, raz, dwa. Sprint. Raz, dwa, skoordynować to, tak? Pamiętajcie, że sama szybkość ma, ma e, polegać na tym, że uniesienie kolana w górę to jest ta nasza szybkość. Nie musi być, że my wszystko robimy szybko. Tu chodzi tylko jest tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tak? Te ruchy tutaj i sam odcinek. Więc króciutki odpoczynek. Również trzy takie serie. Całość możemy powtórzyć dwa razy, jeszcze, jeżeli jesteśmy na tyle przygotowani, wypoczęci, przygotowujemy się pod jakieś tam zawody, jak najbardziej. Pamiętajcie o bazy, której powiedziałem, czyli deski różnego rodzaju, wszystkie programy, które zamieszczamy na YouTube, to są wszystko właśnie dla Was takie ściągawki, które Was naprowadzą do tego, aby wykonywać bez problemu takie ćwiczenia, bez kontuzji. Więc zaczynamy. Stoimy i hop, jedziemy. Raz. Króciutki oddech i rozpoczynamy za chwilę drugą. Jaki, Klaudynka, mamy czas?
Prawie jedenaście minut.
I została nam ostatnia. Stoimy, króciutki oddech, mówię, do minutki czasu i jedziemy. Pamiętajcie, moi drodzy, że tutaj zmęczony, tutaj mocno pracuje kończyny dolnej, na tym się dzisiaj skupiamy, że to nie ma być tak, że w pełni wypoczywacie. Tak jak powiedziałem, to musi być baza, bo sporty drużynowe, jaka jest piłka nożna, nikogo nie obchodzi, że zrobimy w pierwszych minutach trzy sprinty, trzy razy ładnie wyskoczymy, a później nie mamy siły. Dlatego wykonujemy to na nie do końca pełnym wypoczynku. To jest ta baza, którą budujemy, wytrzymałościowa, a wplatamy właśnie dynamiczne ruchy, czyli teraz, nie wiem, czy mi się uda, ale powinno się udać, będę wykonywał lunksy dynamiczne z przeskokiem.
E, I również trzy serie, po kilka razy na stronę. Więc rozluźniamy. Super eksplozywne ćwiczenie, też pracuje mięśnie brzucha, mocno pracują mięśnie pośladkowy i oczywiście nogi. Zaczynamy. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. O, pieniążki.
Się posypały tobie.
Ale, słuchajcie. Może na szczęście, co?
Niech będą na szczęście.
Może na szczęście. Damy mu, żeby pilnował. Popilnuj pieniążki dla pana. Pilnuj. Zostaw. Zobaczcie, jak pilnuje pieniążków. No pilnuj. Mądry, mądry. Mądry, mądry. Pilnujesz, tak? Pilnujesz, tak? Nie zjedz tylko. Dobra, no i druga seria. Hop. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Oj. Właśnie o to chodzi, moi drodzy, że musicie znaleźć motywację. Moja motywacja jest to, że ja wykonuję ćwiczenia, a żona się ze mnie śmieje, rozumiecie? I wtedy śmieje się.
Ja się nie śmieję. Nie. Nie z ciebie, ja do ciebie się śmieję.
Śmieje się z mojej...
Się uśmiecham.
Śmieje się, że śmiesznie ćwiczenia, że ułomnie to wykonuję, więc widzicie, każdy dzień staram się wykonywać to coraz lepiej, żeby, bo każdy chce swojej kobiecie zaimponować, szczególnie mężczyźni, wiecie, o czym mówię?
Nie.
Także zawsze, zawsze krok do przodu. A tak dla ciekawostki, jak odpoczywam, to muszę powiedzieć, bo Natural Fit Passion to szczery kanał, dzielimy się wszystkim. Jak się tutaj skakałem na skakance i za moimi plecami przyszła żona, popatrzyła na mnie.
Wojtuś. Nie, Wojtuś, nie mów tego.
Tak, popatrzyła na mnie, co ty robisz?
No przestań.
Co?
Nie, bo strasznie się wczułeś w ćwiczenie. E, czy, ćwiczenie.
Aż czułem się. Dobra, to ja wykonuję ostatnią serię. Odpoczynek króciutki. Pogadaliśmy, możecie sobie również pogadać ze sobą i jedziemy. Do minuty czasu. Raz.
Ok.
piętnaście minut wybiło.
Moi drodzy, takie ćwiczenia muszę oczywiście dodawać, <clears throat> ale ja dzisiaj nie chciałem Wam <clears throat> mieszać, więc tylko taki zestaw. E, jeden taki obwód. Wcześniej tak powiedziałem, pół godziny poświęćcie na dobrą rozgrzewkę, naprawdę, więc trening sam wyjdzie czterdzieści pięć minut do, do godzinki dla Was i naprawdę jest super alternatywą na kończyny dolne. Mam nadzieję, że materiał przydatny. Pamiętajcie, że możemy to wplatać w okres przygotowawczy, dlatego że <clears throat> nie chodzi tylko o to, o to, aby budować wytrzymałość wolnymi ruchami, bieganie, bieganiem w lesie, długo, takim długotrwałym. Trzeba właśnie wprowadzać ruchy dynamiczne, aby ciągle ten aparat mięśniowy był pobudzany, tak? Jest to bardzo potrzebne. Mam nadzieję, że filmik się podobał, moi drodzy. Dziękujemy za łapki w górę, dziękujemy za nowe subskrypcje. E, o to chodzi. Chcemy do Was dotrzeć jak do największej ilości, bo tylko tak możemy tworzyć siłę Natural Fit Passion. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia. Natural Fit Passion, pa!